Sala balowa lśniła złotymi światłami, muzyka pulsowała, śmiechy rozbrzmiewały na parkiecie. W kącie siedziała młoda kobieta w eleganckiej sukni z grubą blizną pokrywającą połowę twarzy. Grupa bogatych młodych mężczyzn, którzy z nią tańczyli, szydziła z niej. Powinna była zostać w domu, przy głównym stole, gdzie siedział jej ojciec, potężny dyrektor generalny z zaciśniętą szczęką w milczącej agonii. Nagle znikąd pojawił się kelner niosący tacę z kieliszkami. Ostrożnie postawił tacę, wyprostował mundur i skłonił się. Ten taniec należy do mnie. Cała sala zamarła, muzyka zdawała się złagodnieć, ojciec, dyrektor generalny, otarł oczy, a jego serce było gotowe pęknąć. Daniel Cole miał 36 lat, był samotnym ojcem pracującym na dwie zmiany jako kelner w hotelu Grandview, miejscu, gdzie żyrandole kosztowały więcej niż jego roczna pensja, a goście nosili zegarki warte więcej niż jego samochód, ale Daniel nigdy nie narzekał. Każdej nocy wracał do domu, do swojej 9-letniej córki Elli, która uważała swojego tatę za największego bohatera na świecie. Biegła do drzwi, rzucała mu się na szyję i pytała o jego dzień, jakby właśnie wrócił z ratowania wszechświata. W kieszeni Daniel zawsze nosił starą chusteczkę, wyblakłą niebieską tkaninę w drobne żółte kwiatki, która należała do jego zmarłej żony, matki Elli, która odeszła, gdy Ella miała zaledwie 2 lata. Nigdzie się bez niej nie ruszał. Była dla niego przypomnieniem, kotwicą. Dzisiejszy wieczór był inny. Dzisiaj odbywała się gala rocznicowa Lane Corporation SA. Gości, orkiestra na żywo, otwarty bar. Daniel został przydzielony do sekcji VIP, co oznaczało dłuższe godziny pracy, ale lepsze napiwki. Potrzebował tych napiwków, ponieważ zbliżała się wycieczka szkolna. Elli wycieczka szkolna Elli, a on obiecał jej, że będzie mogła pojechać. Po drugiej stronie sali balowej, w prywatnej loży, siedziała Sophia Lane, 24-letnia córka Victora Lane'a, dyrektora generalnego Lane Corporation. Miała na sobie oszałamiającą suknię w kolorze granatowym, sięgającą podłogi, a jej włosy były perfekcyjnie ułożone. Jej biżuteria lśniła w świetle reflektorów, ale dla ludzi, którzy na nią patrzyli, nie miało to żadnego znaczenia, ponieważ po lewej stronie twarzy, od skroni aż do szczęki, miała grubą, postrzępioną bliznę, pozostałość po wypadku samochodowego sprzed 3 lat. Wypadku, który odebrał jej pewność siebie, życie towarzyskie i uśmiech.
Sofia błagała ojca, aby nie zmuszał jej do przyjścia tego wieczoru, ale Wiktor Lane nalegał, że chce, aby świat zobaczył jego córkę. Chciał, aby odzyskała swoje miejsce, chciał, aby była odważna, ale odwaga jest trudna, gdy ludzie szepczą, gdy się gapią, gdy udają, że nie zauważają, a jednocześnie zauważają wszystko. Wiktor siedział przy głównym stole, otoczony partnerami biznesowymi i dyrektorami. Uśmiechał się, gdy trzeba było, podawał rękę, gdy tego oczekiwano, ale jego wzrok ciągle błądził w stronę córki, siedzącej samotnie w kącie z opuszczoną głową i rękami złożonymi na kolanach. Serce mu pękało. Był jednym z najpotężniejszych ludzi w mieście. Jednym telefonem mógł zawrzeć transakcję wartą miliony dolarów. Mógł zwolnić każdego, kto okazał mu brak szacunku. Nie mógł jednak ochronić córki przed okrucieństwem. Nie mógł zmusić ludzi, by widzieli w niej to, co on. Piękno, siłę i odwagę. Daniel też ją zauważył. Napełniał kieliszki szampanem w pobliżu jej stolika, kiedy zobaczył, jak siedzi, jak unikała kontaktu wzrokowego, jak jej ramiona były zgarbione, jakby chciała zniknąć. Rozpoznał tę postawę. Widział ją wcześniej w lustrze po śmierci swojej żony, kiedy świat wydawał się zbyt ciężki i zbyt głośny. Ella wyciągnęła go z tej ciemności swoim śmiechem, uściskami i niezachwianą wiarą, że jej tata może zrobić wszystko. Dzisiaj, patrząc na Sofię Lane siedzącą samotnie w pokoju pełnym ludzi, Daniel poczuł coś w swojej piersi. Nie było to współczucie ani litość, ale rozpoznanie. Muzyka zmieniła się na coś bardziej optymistycznego. Pary zalały parkiet, rozległ się śmiech, brzęk kieliszków, energia w pomieszczeniu wzrosła, z wyjątkiem kąta, w którym siedziała Sofia. W kącie, gdzie grupa młodych mężczyzn w drogich garniturach kręciła się w pobliżu baru, a ich głosy były na tyle głośne, że można je było usłyszeć. Byli to synowie inwestorów, dzieci z funduszy powierniczych, które nigdy w życiu nie przepracowały ani jednego dnia. Jeden z nich, wysoki facet z gładko zaczesanymi do tyłu włosami, skinął głową w stronę Sofii i uśmiechnął się złośliwie. Człowieku, prawie mi żal Lane'a, tyle pieniędzy, a on utknął z nią. Inny zaśmiał się. Stary, żadna ilość gotówki nie naprawi tej twarzy, nawet najlepsi chirurdzy plastyczni. Trzeci wtrącił się głośniej. Kto w ogóle zechciałby z nią tańczyć? Powinna była zostać w domu. Kto by z nią tańczył? Powinna była zostać w domu.
Wybuchnęli okrutnym, beztroskim śmiechem, na tyle głośnym, że pobliskie osoby spojrzały na nich z niepokojem, ale nic nie powiedziały. Sofia słyszała każde słowo. Zacisnęła dłonie na kolanach, aż jej kostki stały się białe. Jej oddech przyspieszył. Chciała odejść. Chciała uciec i nigdy nie wracać. Ale ojciec poprosił ją, żeby została. Więc została, ponieważ go kochała, mimo że każda sekunda była dla niej torturą. Po drugiej stronie sali grupa kobiet szeptała za kieliszkami szampana: „Biedny Wiktor”, powiedziała jedna z nich, potrząsając głową. Taki człowiek sukcesu zbudował imperium z niczego, a teraz utknął z taką córką. Co za tragedia. Inna kobieta westchnęła. Pieniądze mogą kupić markowe ubrania i luksusowe samochody, ale nie mogą kupić piękna. Ta dziewczyna jest zepsutą lalką. Trzecia kobieta pochyliła się i powiedziała. Słyszałam, że nie chce już wychodzić z domu. Czy można ją winić? Gdybym wyglądała tak jak ona, też bym się ukrywała. Słowa przecinały powietrze jak noże. Wiktor Lane je usłyszał. Siedział przy głównym stole, otoczony przez dyrektorów, którzy śmiali się z jego żartom, ale w środku umierał. Zacisnął pięści, zacisnął szczękę, a każdy mięsień krzyczał, żeby wstał i bronił córki, ale nie mógł. Wiedział, że to tylko pogorszy sytuację, przyciągnie więcej uwagi, więc siedział bezsilny, zły i załamany. Sofia poczuła łzy napływające do oczu. Mrugała mocno, próbując je powstrzymać. Obiecała sobie, że dziś nie będzie płakać, ale jedna łza się wymknęła, a potem kolejna. Przeżyła wypadek, w którym jej samochód przewrócił się 3 razy. Przeżyła 17 operacji, ból, infekcje, niekończące się sale szpitalne, ale to publiczne upokorzenie wydawało się nie do zniesienia. Nikt się do niej nie zbliżył, nikt się do niej nie uśmiechnął, nikt nie poprosił jej do tańca. Patrzyła, jak pary wirują obok jej stolika, śmiejąc się i beztrosko. Patrzyła, jak nieznajomi łączą się w pary i dołączają do tańczących, ale nikt nie spojrzał w jej stronę. Była niewidzialna, a jednak była najbardziej widoczną osobą w sali. Muzyka nabrała romantycznego charakteru. Sofia zamknęła oczy i wyobraziła sobie, jak to jest być objętą, być widzianą, być pożądaną, ale to była tylko fantazja. Wtedy coś się zmieniło. Daniel Cole, wciąż trzymając pustą tacę, zatrzymał się na środku sali balowej. Właśnie skończył sprzątać stolik.
Powinien był wrócić do kuchni, napełnić kieliszki, przynieść więcej przystawek, kontynuować pracę, ale nie ruszył się z miejsca. Spojrzał na Sofię, na sposób, w jaki pochylała głowę, na sposób, w jaki jej ciało wydawało się zwijać w sobie, na sposób, w jaki nikogo to nie obchodziło. Ścisnęło go w piersi. Głos jego córki Ella objęła go i powiedziała: Tatusiu, zawsze pomagasz ludziom. Tak właśnie robią bohaterowie. Daniel odłożył tacę, wytarł ręce w fartuch, poprawił muszkę, wziął głęboki oddech, a potem ruszył nie szybko, nie niepewnie, tylko spokojnie, zdecydowanie w kierunku Sofii. Na początku nikt w sali tego nie zauważył, muzyka grała dalej, tańce trwały, ale gdy Daniel się zbliżył, kilka osób odwróciło się, potem jeszcze kilka, rozmowy ucichły, wzrok wszystkich skierował się na niego, zaczęły się szepty, co on robi? Idzie tam? Kelner? Kiedy dotarł do stolika Sofii, połowa sali obserwowała Daniela. Zatrzymał się przed nią, złożył ręce za plecami, a następnie skłonił się głęboko z szacunkiem. Przepraszam panią, powiedział spokojnym i wyraźnym głosem. Czy mogę prosić o ten taniec? W sali zapadła cisza. Muzyka zdawała się cichnąć, wszystkie głowy się odwróciły, wszystkie rozmowy ucichły. Wszystkie oczy skierowały się na nich. Sofia spojrzała w górę, szeroko otwierając oczy ze zdziwienia. Otworzyła usta, ale nie wydobyło się z nich żadne słowo. Patrzyła na niego, jakby był mirażem. Daniel uśmiechnął się delikatnie. Nie musisz, jeśli nie chcesz, ale byłbym zaszczycony, wyszeptała. Jesteś kelnerem? Daniel skinął głową. Tak, a ty jesteś najodważniejszą kobietą w tej sali. Zaparło jej dech, a oczy wypełniły się nowymi łzami, ale tym razem były one inne. Nie były to łzy bólu ani upokorzenia, ale łzy nadziei. Za nią Wiktor Lane powoli wstał z krzesła, zakrywając dłonią usta, a jego oczy błyszczały. Zamarł, obserwując, jak w sali rozgrywa się coś niemożliwego. Znowu zaczęły się szepty. Czy on mówi poważnie? Kelner prosi ją o taniec. Co się dzieje? Daniel wyciągnął rękę, dłonią do góry, cierpliwie czekając. Sofia patrzyła na nią, na niego, na dobroć w jego oczach, na odwagę, jaką wykazał, robiąc to, czego nikt inny nie odważył się zrobić, a potem drżącą ręką położyła swoją dłoń na jego. Sala balowa wybuchła nie śmiechem, nie kpiną, ale oszołomioną, zapartą wdech ciszą.
Daniel poprowadził Sofię na środek parkietu, delikatnie trzymając ją za plecy, mocno, ale z szacunkiem. Drżała, gdy zrobili pierwszy krok. Orkiestra, wyczuwając ten moment, przeszła do powolnej ballady, takiej piosenki, która sprawia, że czas się zatrzymuje, takiej, która przypomina ludziom, dlaczego się zakochali. Wokół nich tłum się rozstąpił. Goście stali nieruchomo, patrząc niektórzy z ciekawością, niektórzy z osądem, niektórzy z czymś, co wyglądało jak wstyd. Sofia początkowo trzymała wzrok spuszczony, czuła setki spojrzeń wbijających się w jej skórę, w jej bliznę. Chciała się wyrwać, uciec, zniknąć, ale Daniel nie pozwolił jej. Spójrz na mnie, powiedział cicho, nie na nich, tylko na mnie. Podniosła wzrok i spotkała jego spojrzenie. W tej chwili coś w niej się zmieniło. W jego oczach nie było litości, obrzydzenia ani skrępowania. Tylko ciepło, życzliwość i szacunek. Zaczęli się poruszać, najpierw powoli. Daniel cierpliwie prowadził ją, odczytując jej mowę ciała i pozwalając jej nadawać tempo. Jeden krok, potem drugi, a potem kolejny. Sofia uśmiechnęła się delikatnie, niepewnie, ale prawdziwie. Był to pierwszy szczery uśmiech, jaki pojawił się na jej twarzy od 3 lat. Przy głównym stole Wiktor Lane zakrył twarz dłońmi, a jego ramiona zadrżały, a łzy spływały po policzkach. Nie widział swojej córki uśmiechniętej w ten sposób od czasu wypadku, od czasu, gdy świat stał się okrutny. Ona się uśmiecha, szepnął do siebie. Moja córeczka się uśmiecha. Muzyka nabrała tempa. Daniel delikatnie obrócił Sofię, a jej suknia rozwinęła się jak fale o północy. Kilka osób z tłumu zaczęło klaskać, potem kilka kolejnych, a potem jeszcze więcej. Nagle z bocznego wejścia dobiegł cichy głosik. Tatusiu. Wszyscy odwrócili się. Mała dziewczynka w różowej sukience przebiegła przez salę balową. Miała potargane włosy, w dłoni ściskała kartkę papieru. Była to Ella, córka Daniela, która czekała w pokoju dla personelu, kolorując podczas gdy jej ojciec pracował, ale kiedy usłyszała zmianę muzyki, kiedy usłyszała szepty, zerknęła przez drzwi i zobaczyła swojego tatę tańczącego z smutną kobietą z rogu, więc zrobiła to, co zrobiłaby każda dziewięciolatka. Narysowała obrazek. Ella podbiegła na parkiet bez tchu i podekscytowana podniosła swój rysunek, aby wszyscy mogli go zobaczyć. Było to arcydzieło wykonane kredkami. Wysoki mężczyzna w muszce i piękna kobieta w niebieskiej sukience trzymali się za ręce, a nad nimi chwiejnymi literami napisała „Tatuś tańczy z księżniczką”.
W sali balowej zapadła cisza, a potem ktoś się roześmiał. Nie był to śmiech szyderczy, ale ciepły, wzruszający, a potem rozległy się kolejne śmiechy. Te dobre, które rozładowują napięcie i topią serca. Sofia spojrzała na rysunek, na małą dziewczynkę promieniejącą radością, na niewinność i szczerość w tych jasnych oczach i zaczęła płakać. Ale nie były to łzy smutku, tylko łzy szczęścia. Uklękła, nadal trzymając Daniela, i uśmiechnęła się do Elli. Dziękuję, szepnęła. To najpiękniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek mi podarowano. Ella objęła Sofię za szyję. Jesteś piękna, powiedziała. Nie pozwól nikomu wmówić ci czegoś innego. Tłum wybuchnął, ale nie szeptami, nie osądem, tylko gromkimi brawami, prawdziwymi brawami. Wiktor wstał z miejsca i podszedł do parkietu, ocierając oczy. Jego serce pękało z emocji. Spojrzał na Daniela, na tego nieznajomego, który zrobił to, czego nikt inny nie odważył się zrobić. Dziękuję, powiedział Wiktor łamiącym się głosem. Po tylu latach przywróciłeś jej uśmiech. Daniel potrząsnął głową. Ona nigdy go nie straciła, proszę pana. Potrzebowała tylko powodu, żeby znów go pokazać. Wtedy coś przykuło uwagę Wiktora, gdy Daniel schylił się, aby podnieść Ellę. Coś wypadło z kieszeni jego kurtki. Był to mały kawałek materiału w kolorze wyblakłego błękitu w drobne żółte kwiatki. Chusteczka. Wiktor zamarł, wstrzymał oddech, schylił się i podniósł ją. Palcami przejechał po haftowanym brzegu. Inicjały wyszyte złotą nicią M. M. L. Michael Lane. Zaczął drżeć. Jego brat, starszy brat, który zginął na służbie za granicą, ten, który uratował trzech mężczyzn ze swojej jednostki, zanim zginął, ten, którego ciało przywieziono do domu owinięte flagą. Michael zawsze nosił tę chusteczkę. Ich matka zrobiła ją dla niego przed jego wyjazdem. Wiktor spojrzał na Daniela, którego twarz była blada. Skąd to masz, Danielu? Wyraz twarzy się zmienił. W jego oczach pojawiło się rozpoznanie. Michael Lane, powiedział cicho. Był moim dowódcą. Uratował mi życie w Kandaharze. Wyciągnął mnie z płonącego pojazdu. Próbowałem go uratować, ale nie udało mi się. Zanim zginął, dał mi to i powiedział, żebym przekazał to jego rodzinie. Ale nigdy nie wiedziałem, jak ich znaleźć. Nigdy nie wiedziałem, że nazywał się Lane. Wiktor zatoczył się do tyłu, otworzył usta, ale nie wydobyło się z nich żadne słowo. W pokoju znów zapadła cisza. Wszyscy słuchali.
Ty, Wiktor, oddychałeś. Byłeś tam. Byłeś z nim, kiedy umierał. Daniel skinął głową. Trzymałem go za rękę. Poprosił mnie, żebym przekazał jego rodzinie, że ich kocha. Poprosił mnie, żebym powiedział jego młodszemu bratu, żeby opiekował się matką, a potem odszedł. Wiktor zakrył twarz dłońmi. Wydał z siebie łkanie, surowe, złamane. Przez 15 lat zastanawiał się, jak wyglądały ostatnie chwile jego brata o ostatnich chwilach, zastanawiając się, czy cierpiał, czy był sam, a teraz stał przed nim człowiek, który był z nim. Człowiek, który próbował go uratować, stojący w sali balowej w mundurze kelnera. Byłeś żołnierzem, szepnął ktoś z tłumu. On ratował ludzi, powiedział ktoś inny. Szepty rozeszły się po sali. Młodzi mężczyźni, którzy wcześniej wyśmiewali Sofii, poruszyli się niespokojnie. Kobiety, które nazwały ją zepsutą lalką, odwróciły wzrok, zawstydzone. Daniel Cole nie był tylko kelnerem. Był weteranem, bohaterem. Człowiekiem, który poświęcił swoją karierę, przyszłość, wszystko, aby samotnie wychować córkę po stracie żony. A dziś wieczorem dał Sophie Lane coś, czego nie można kupić za żadne pieniądze. Godność, szacunek, nadzieję. Wiktor podszedł do niej i mocno przytulił Daniela w mocnym uścisku. Przyprowadziłeś mi dziś mojego brata, powiedział drżącym głosem. Nie drżało mu ciało, ale dusza, jego dobroć i odwaga. Dziękuję. Sofia stała obok nich ze łzami płynącymi po twarzy. Ella trzymała ją mocno za rękę. W sali balowej pełnej bogatych gości, którzy uważali, że wiedzą, co jest ważne, zapadła cisza, ponieważ wszyscy byli świadkami czegoś, czego nikt z nich nigdy nie zapomni. Wiktor Lane powoli odwrócił się w stronę tłumu. Miał zaczerwienione oczy, ale szczękę zaciśniętą. Jego głos, kiedy przemówił, był zimny i ostry jak stal. Chcę poruszyć pewną sprawę, powiedział. Wszystkie głowy zwróciły się w jego stronę, a sala balowa zamilkła. Wskazał na grupę młodych mężczyzn stojących przy barze, tych, którzy wyśmiewali jego córkę. Wy wszyscy. Słyszałem, co mówiliście dziś wieczorem o mojej córce. Mężczyźni zamarli, a ich uśmiechy zniknęły. Na ich twarzach pojawił się strach. Nazwaliście ją zepsutą, powiedzieliście, że nikt nie będzie z nią tańczył, śmialiście się z jej bólu. Głos Wiktora głośniej. Nie jesteście mile widziani w moim towarzystwie. Ani dziś, ani nigdy. Ochrona, wyprowadźcie ich.
Przez tłum przetoczył się szmer. Dwóch ochroniarzy wystąpiło naprzód. Młodzi mężczyźni jąkali się, próbując protestować, ale nikt ich nie słuchał. Wyprowadzono ich z sali balowej z opuszczonymi głowami i twarzami płonącymi ze wstydu. Tłum wybuchnął aplauzem. Nie był to grzecznościowy aplauz, ale gromki aplauz. Wiktor zwrócił się do kobiet, które szeptały okrutne rzeczy, i do ciebie, powiedział cichszym, ale nie mniej mocnym głosem. Mówiłyście o mojej córce, jakby była przedmiotem, ciężarem, tragedią. Powiem jasno, moja córka jest najsilniejszą osobą, jaką znam. Przetrwała coś, co złamałoby większość ludzi, a dziś wieczorem człowiek, który nie ma nic, okazał jej więcej szacunku niż ktokolwiek z was kiedykolwiek. Kobiety spuściły wzrok, nie mogąc spotkać się z jego spojrzeniem. Kilku gości wokół nich odsunęło się, dystansując się. Wiktor podniósł głos, zwracając się do wszystkich. Dzisiaj nauczyłem się czegoś. Bogactwo nie czyni was wartościowymi. Status nie czyni was miłymi. Kelner wykazał więcej odwagi niż ktokolwiek w tej sali. 9-letnia dziewczynka wykazała więcej współczucia niż dorośli ludzie. Oklaski stały się głośniejsze. Ludzie wstali, niektórzy ocierali łzy. Sofia wystąpiła naprzód, trzymając nadal rękę Daniela. Spojrzała na tłum, na ludzi, którzy gapili się na nią, osądzali ją, litowali się nad nią i po raz pierwszy od lat nie czuła się mała. Ja też chcę coś powiedzieć, powiedziała. Jej głos był najpierw cichy, ale potem stał się silniejszy. Przez 3 lata się ukrywałam. Pozwoliłam, by ta blizna mnie definiowała. Pozwoliłam, by okrutne słowa przekonały mnie, że jestem gorsza od innych ludzi, ale dziś ktoś mi przypomniał, że nadal tu jestem, nadal stoję na nogach, nadal jestem coś warta. Zwróciła się do Daniela. Nie widziałeś blizny, kiedy na mnie patrzyłeś, widziałeś osobę. Dziękuję ci za to. Daniel uśmiechnął się. Jesteś więcej niż godna, panno Lane. Zawsze byłaś. Ella pociągnęła Sofię za sukienkę. Czy możemy być przyjaciółkami? Zapytała z szeroko otwartymi oczami i nadzieją. Sofia roześmiała się przez łzy. Bardzo bym tego chciała. Tłum ruszył do przodu. Ludzie, którzy przez cały wieczór ignorowali Sofię, teraz podchodzili do niej. Niektórzy przepraszali, inni po prostu się uśmiechali, a jeszcze inni pytali, czy mogą zrobić sobie z nią zdjęcie. Sofia po raz pierwszy od 3 lat zgodziła się. Sala balowa nie była już zimna, nie było już osądzania, była ciepła, żywa, znów ludzka. Wieczór dobiegał końca, goście odchodzili jeden po drugim, muzyka cichła, światła przygasły, ale w cichym kącie sali balowej siedziało 4 ludzi. Daniel, Ella, Sofia i Wiktor.
Ella zasnęła na kolanach Sofii, obejmując ją swoimi małymi rączkami. Sofia głaskała delikatnie włosy dziewczynki, delikatnie głaszcząc ją po włosach, z łagodnym uśmiechem na twarzy. Wiktor siedział naprzeciwko Daniela, a chusteczka leżała na stole między nimi. Nie puścił jej, odkąd Daniel mu ją oddał. Przez 15 lat byłem zły, powiedział cicho Wiktor. Zły na świat za to, że zabrał mi brata, zły na siebie za to, że mnie tam nie było, zły na wszystko, a potem tej nocy pojawiłeś się w moim życiu jako nieznajomy kelner i dałeś mi coś, o czym nie wiedziałem, że potrzebuję. Co to jest? Zapytał Daniel. Spokój. Odpowiedział po prostu Wiktor, wiedząc, że Michael nie był sam, że ktoś się o niego troszczył, że ktoś próbował. Zatrzymał się. A ty dałeś mojej córce coś jeszcze cenniejszego. Oddałeś jej samą siebie. Sofia podniosła wzrok, a w jej oczach błyszczały łzy. Zapomniałam, jak to jest być widzianą, powiedziała cicho. Nie gapioną, nie traktowaną z litością, tylko postrzeganą jako osoba, jako ktoś, kogo warto poznać. Daniel potrząsnął głową. Zawsze była panią wartą poznania, panno Lane. Świat po prostu musiał nadrobić zaległości. Wiktor pochylił się do przodu. Chcę zaproponować pani pracę, prawdziwą pracę, nie jako kelnerka. Coś lepszego zasługujesz na coś lepszego, ale Daniel delikatnie podniósł rękę. Doceniam to, proszę pana, naprawdę, ale jestem zadowolona z tego, co mam. Mam córkę, mam pracę, mam wszystko, czego potrzebuję. Wiktor uśmiechnął się smutno. Jesteś rzadkim człowiekiem, Danielu Cole. Nie, Daniel powiedział. Jestem tylko człowiekiem, który wie, co jest ważne. Spojrzał na śpiącą spokojnie Ellę. Ona uważa mnie za bohatera i może dzisiaj muszę nim być. Nie dlatego, że jestem silny, nie dlatego, że jestem odważny, ale dlatego, że postanowiłem dostrzec kogoś, kto potrzebował zostać zauważonym. Sofia sięgnęła przez stół i wzięła dłoń Daniela. Jesteś bohaterem. Powiedziała do mnie, do niej, do mojego ojca. Nigdy w to nie wątp. Daniel uśmiechnął się. W takim razie postaram się sprostać temu zadaniu. Siedzieli razem w komfortowej ciszy na zewnątrz, a miasto szumiało w środku. Cztery życia zmieniły się na zawsze, gdy Daniel w końcu wstał, aby odejść, niosąc Ellę na rękach.
Odwrócił się po raz ostatni. Blizny nie umniejszają naszej wartości, powiedział. Przypominają nam, że przetrwaliśmy dzisiejszy wieczór. Taniec udowodnił to głośniej niż jakiekolwiek słowa. Wiktor i Sofia patrzyli, jak odchodzą, ojciec i córka trzymając się za ręce, znikając w nocy, a w pustej sali balowej pod gasnącymi światłami nadzieja trwała jak ostatnia nuta piosenki. Subskrybuj, jeśli wierzysz, że prawdziwe piękno to odwaga, która nigdy nie przemija.